Nas przeraża jedna rzecz. Nas przeraża katastrofalne zaniechanie władzy publicznej. Mam na myśli tu wojewodę, marszałka, a przede wszystkim Wydział Zdrowia Urzędu Marszałkowskiego. Kiedy 17 pierwszy raz byliśmy pod Urzędem Marszałkowskim, 17 października, 17 listopada, to panu wicedyrektorowi Wydziału Zdrowia Urzędu Marszałkowskiego osobiście wręczaliśmy i informowaliśmy w rozmowie o sytuacji w szpitalu. Informowaliśmy w rozmowie, wszystko to zostało przyjęte i co? I nic, proszę Państwa. I pacjenci z miasta Tychy wywożeni są, dzisiaj są wywożeni do innych miast w województwie śląskim. Pacjenci z oddziału urazowo-ortopedycznego zostali wywiezieni do Sosnowca, do Piekar Śląskich i tam ich rodziny mają leczyć. Ja się pytam, czy my mamy na tyle pieniędzy i środków, żeby jeździć, odwiedzać nasze rodziny w odległych miastach, kiedy tu mamy pod nosem szpital? Czy nas na to stać?